Tak jak obiecałem, tak jak obiecałem, patrzcie, co przywiozłem dla Michałka. Niestety dzisiaj no chmurki nie są za ładne, więc no ona nie jest jakaś piękna biała, jest taka jak tam na niebie. Proszę, misiu, chmurka specjalnie dla ciebie. <laughs>
Jakby ją wypuścić?
Możesz, jak chcesz ją wypuścić, możesz, ale będzie też taka brudna jak tamte. Ale od początku. Żonka pojechała dzisiaj do pracy, a ja zostałem z misiem i zrobiliśmy sobie męski dzień. No, z takim pomocnikiem to ten napędzik będzie chodził idealnie. Zobacz, misiu. Ru- Oj, teraz kręć. Kręć, dokręcaj. No pięknie, dzięki. Sprawdzamy, serwisujemy. No dobra, ściągamy futerały, pompujemy paliwko. Gdzie ta gruszka tu jest? A, tu jest tutaj. W tym silniczku mamy tutaj paliwko, pompujemy, leci paliwko.
Mam.
Dobrze, misiu, daj teraz proszę ssanie.
Jakie same?
To. Wyciągnij do góry. Do góry, mocno, mocno. Do góry. Jeszcze, żeby klikło. Poczekaj, poczekaj. Tak. O, spróbuj. Tak mocno aż kliknie. Do góry. Oj, ciężko, co? Oj, musisz więcej mięsa jeść. No dobra, odpalamy. No i Michałek naprawił. Wszystko działa, można latać. Hehe. No i wyszliśmy, idziemy sobie na spacerek, ale wiecie co? Negocjuję z Michałkiem, bo mamy piękny warun, piękne chmurki. Misiu, może polecimy? Kurczę, zaraz jakoś z nim to ustalę. Może go namówię.
Nie, nie nam mówi.
<laughs> On uparty jak mama. Ty, a jakby tu jakiś krokodyl wyszedł?
To dookoła pał.
Tam. Wyjdzie tam krokodyl? Chyba nie.
A ten wielki.
Nie boisz się krokodyla? Wow.
No.
Powiedz echo.
Echo.
Super. O, i słoneczko wychodzi, i chmureczki. Misiu, na startowisko? Ale jesteś kochany. Będzie latanko. Podnosimy Snejkusia. Dawaj, misiu. O, poczekaj, stój, stój, stój. Zrobimy to inaczej. Mocno, dawaj. Uda się, czy się nie uda? Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> O, co to było? Wow. Co zrobiłeś? To teraz dawaj. Ogarniaj. <laughs>
Wow! Wyłączyło się nagranie. Jak coś, Norbert, nie wkurzaj mi się. Bo to nie moja wina. To po prostu mi się tylko wyłączyło.
Szybko się wzniosłem i zacząłem zbierać chmurki do słoika, który był w kieszeni od uprzęży. Jak nazbierałem cały słoik, to zacząłem obniżać lot i wracać na startowisko.
Nie udało się? Nie udało się co?
Nagranie!
To nic, mam dla ciebie chmury. Czekaj, tylko się rozbiorę i już ci pokażę. Mam chmurki, misiu, dla ciebie. Całym, patrzcie, co przywiozłem dla Michałka. Niestety dzisiaj no chmurki nie są za ładne, więc no ona nie jest jakaś piękna biała, jest taka jak tam na niebie. Proszę, misiu, chmurka specjalnie dla ciebie. <laughs>
Jakby ją wypuścić?
Możesz, jak chcesz ją wypuścić, możesz, ale będzie też taka brudna jak tamte. <laughs> Misiu się pozbywa chmury. <laughs> No i wyleciała i zobacz, takie dzisiaj niestety nie są. Prędzy były ładne, piękne, ale nie zdążyliśmy. Ale złapana. Zgodnie z obietnicą. A teraz śmigamy gotować rosołek. No a teraz musimy naszykować rosołek dla naszych dziewczyn. Proszę, misiu, przypraw jeszcze szybciutko. I co? I my już zmykamy. Wam nie przeszkadzamy i życzymy co? Miłego dnia.
Tak.
Miłego dnia, pa pa. No ale będzie najpyszniejszy.